Siemanko, siemanko, to się Minecraft i sobie zagramy w BFHeroes. Tak, pomachamy sobie, pomachamy i jedź. Okej, gramy jako gunerzy. Okej, będzie fajnie. Tak myślę. To jest... Nie Szymono Minecraft, jestem B... Zginąłeś?
<laughs> Tak. Nawet się nie przedstawiłem. Siema, tu jesteś.
Ja jestem... Nie, Szymono Minecraft.
Chodź do mnie, chodź tu!
Nie.
Chodź tu!
Nie, bo mnie rozsadziłeś. Ja nie jestem Szymono Minecraft. Ja jestem BF Play. Tak się nazywam teraz, BF Play. Mówcie do mnie BF Play. Wiem, co teraz myślisz, Assassin. Net.
Dupa.
<laughs> Nie, mówisz BF Kupa.
To też. Dwóch na mnie się cisną. I kurde, do mnie.
No, kurde, nie chcę do tego, ale... Okej, dobra. Higiena, higiena, higiena osobista. Higiena, higiena osobista. Yeah. Całą amunicję zużyto, ale co z tego?
Gena, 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 gena.
Prawdę?
Royal sobie rady nie dają.
No.
Biedak.
Biedoki jedne, kurde, skurczysyny. Higiena, higiena, higiena osobista. Kolk, ty tutaj jesteś. A cię szukam. Assassin, normalnie assassin. Idziemy. <laughs> Patrz, jaki szybki jest. Ty mały. Okej, zabiłem. Okej. Tym, tym.
Patrz, patrz, strzelam, strzelam, a nawet tego nie słychać. Nawet.
No i skąd ja mam wiedzieć? Nie słuchać. Jak ja nie słyszę i tak twoich dźwięków.
To chodź. Chodź, chodź, chodź.
Jej.
A potem będzie fight.
Ja. Na czym? Na... <laughs> Ja mnie. <laughs> Nie zauważyłem go.
Wywaliło mnie.
No kur... Dobra, zatrzymuję nagranie, aż Assassin dobije. Okej, wznawiamy nagrywanie. Assassina wywaliło, więc ja jestem sam na serwerze, ale jeszcze jest ze mną w konfie. Wkurzyłem się. Dobrze, że tego nie słyszeliście.
Oh my god, oh my god. Aż połowę graczy wywaliło. No, dobra, już dobili niektórzy. Już nie ma miejsca. A Boże, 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 Boże. To do mnie się da.
Jak do ciebie dobiję na tym koncie, to będę dumny z życia. A są miejsca u Nationalsów?
Tak.
A Royalsów?
Nie.
To dobijam na Nationalsów. Jak zawsze.
A już nie, już właśnie no odwrót, teraz jest Royals wolny.
Ładnie.
Czekaj, i znowu się zmieniło. <laughs> Gej. Jeszcze jedno miejsce wolne.
U kogo?
No zgadnij.
Nationalsów?
No.
O, bez jaj!
No Seweryn, no czemu dołączyłeś do Royalsów?
Zmieniałem konta tak szybko, że się zesrał.
No teraz ja wychodzę, bo ja nie chcę być przeciwko tobie, kurwa.
To winna na Royalsów.
No ja nie mam żadnego z Royalsów.
To będzie... A to będzie...
A który masz level? Który masz level?
Piąty.
Naprawdę, a kim jesteś?
Soldierem.
Dobra.
Żartuję, mam 18, żartuję. No, żartuję.
Jesteś snajperem, tak?
To będzie ten Soldier. Witamy się w sposób drużyna.
Jakie przywitanie? Ja dawno jest nagrywanie, wiesz o tym, nie?
Dobra. To
Nie. Nie skończę nagrywania, chyba cię coś. Nie będę robić nowego nagrywania.
prawda.
No nie, naprawdę, no nie żartuję.
No tylko.
Dobra. Żegnam się z wami z Szymon Minecraft, B, F, B,
A!
F, B, F, H, F, B,
Okej. B, H.
aż mi język.
B, F, H.
B, BF Play, BF Play, BFH Play, albo inaczej BF Play. Żegna się z wami BF Play, więc wczytywanie Assassina i na razie subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie i inne tam rzeczy.
Nie mam pojęcia.
Bo jak ja ci zaraz nie łapkujcie, to będziesz miał z dupy jesień średniowiecza. Okej, no to do widzenia i trzymajcie się i chuj z tobą.
Ja wolę... Tak.